Czemu jeden zabija, a drugi przebacza? Każdy chyba kiedyś rozpacza. Tu o to nie chodzi, że jeden zabija, a drugi się rodzi. Kosa w plecy i życie odchodzi. Tylko uważny przetrwa w codzienności, w ulicznej szarości dnia. Bez zabijania nie trzeba tego drania. Zabijasz i życie marnujesz. Kurde na sznurku lub sumienie atakujesz. Czemu inny drugiemu życie truje? Czy chodzi o pieniądze, czy kto góruje? Czemu jeden bogaci, a drugi traci? Jeden się zeszmaci, a inny kurwi. Nie wołaj tych durni, życie nimi manipuluje. Ustatkuje się ten, co ma dobrze w głowie. Ten, co ma najebane, odejdzie, nie powie. Życie skurwiło już nie jednego człowieka. Ja się nie dam, nie pozwolę, zaczekam.
Stoję i przemyślam wszystkie spostrzeżenia, co widzę, czego nie ma i co się nie zmienia. Stoję i przemyślam wszystkie spostrzeżenia, co widzę, czego nie ma i co się nie zmienia.
Nie rwię się do przodu, nie potrzebuję zachodu. Nie siedzę statuszkiem, nie uprawiam z nim ogrodu. Nie mam kasy przy kieszeni, nie muszę mieć w ogóle. Wiem tylko jedno, że życie mnie nie struje, nie zadominuje pieniądz w mojej ręce. Dostanę od kogoś, odejdę w podzięce. Nie ściemniam nikomu, że coś mi dokucza. Sam problemy rozwiązuję, sam antidotum szukam. A nie jak ten, nie wie jakie skarpetki ma ubrać w dzień, a jakie w nocy. Ktoś mnie zaskoczy, pizdy pod oczy. Nieraz była bójka, to uliczna szkółka. Teraz nowy rozdział w moim życiu. Nie myślę o biciu ani o piciu, bo zadyma niepotrzebna i tak jest klima.
Stoję i przemyślam wszystkie spostrzeżenia, co widzę, czego nie ma i co się nie zmienia. Stoję i przemyślam wszystkie spostrzeżenia, co widzę, czego nie ma i co się nie zmienia. Spokojnie, wszystko załatwiam, żadną drogą tego nie ułatwiam. Sam sprostam, sam poznam, tak długo aż czegoś doznam. Czy w bólu, czy w cierpieniu, memu sumieniu nie mam nic do zarzucenia. Głowa trochę zryte oddzielenia, oddzieleni nie od tej jesieni, ale bardzo długo. Zaufanie kolegów jest dla mnie przysługą. Dumą jest to, że muzyka to dla mnie gimnastyka. Ciągle nowy rym we mnie wnika i ćwiczę, i uczę, błędy krócę. Pomagam, żałuję i nucę, bo wiele błędów w życiu przemyślanych i popełnianych, z dużą stratą odżałowanych, szerokich ran z czasem zagajanych. Z uśmiechem staram się wychodzić na ulicę. Czy coś uchwycę, czy coś znajdę. Zaraz kolesia odnajdę i podzielę się z nim tym skarbem. Chcę być wolny, mieć swobodę życia. Nie pies na podwórku trzymający się łańcucha. Rewir wyznaczany jest wskazówką palucha. W mojej głowie zawirucha, w rodzinie otrącany, z boksa oglądany, zafirany, spoglądam, gdy tylko muszę. Nie rozumiesz, o co chodzi, nie patrzę na ulicę, gdy koleś nadchodzi. Mój rym przychodzi, a życie jest darem. Nie bądź kafarem, zmarnujesz, sprzedasz i nic po sobie nie dasz. We mnie jest honor i szacunek dla każdego, który rozumie mój wizerunek. Dawne lata szkoły, pierwsze kroki hiphop drogi, wyśmiewanie i stwierdzenie, że nie dla mnie są te progi.
Stoję i przemyślam wszystkie spostrzeżenia, co widzę, czego nie ma i co się nie zmienia. Stoję i przemyślam wszystkie spostrzeżenia, co widzę, czego nie ma i co się nie zmienia. Znieważenia mnie waliły, w mojej głowie inne pomysły tkwiły. Nie patrzałem na to, co się dzieje na zewnątrz. Muzyka pancerz chronił od wewnątrz. Teraz trochę wyższy skok do przodu. Rym przejął moją głowę i nie sprawił zawodu. Nie cofam się do tyłu, tylko idę do przodu. Tylko przed siebie, nie patrzę, co robisz, nie patrzę na ciebie. Czasem wahanie, ale nigdy zwątpienie. Uwielbienie dla dziewczyny, zakręcenie, zielone i beztroskie bawienie. To moje życie, nie ściemnienie. Ściemnienie, ściemnienie, ściemnienie.